Rozpoczynamy nasz kolejny podcast z detektyw Małgorzatą Marczulewską. Rozmawiać dzisiaj będziemy o eksmisjach i o dzikich lokatorach. Dzień dobry, pani detektyw.
Dzień dobry.
Rozmawiać będziemy na ten temat, bowiem w ostatnim czasie w przestrzeni publicznej pojawiło się bardzo dużo głośnych tematów dotyczących dzikich lokatorów. Firma AVERTO i pani osobiście miała udział w kilku działaniach i w kilku interwencjach, ale zanim porozmawiamy o konkretnych przypadkach i o konkretnych kazusach, zapytam tak ogólnie, czy w pani karierze detektywistycznej dzicy lokatorzy pojawiają się bardzo często i czy to jest problem powszechny?
Może bardzo często to nie, ale nie są to pojedyncze sytuacje. Zdarzyła nam się nawet wyprowadzka jednych osób dwukrotnie, czyli najpierw wyprowadziliśmy ich z jednego adresu, potem wynajęli kolejne mieszkanie, za które również nie płacili i wyprowadzaliśmy tych lokatorów po raz drugi. Tak naprawdę nie są to sporadyczne sytuacje i najczęściej ludzie, którzy nie płacą, to są ludzie z pogranicza patologii, więc są to trudne osoby do negocjacji i dopiero jak my wkraczamy, to jesteśmy w stanie doprowadzić do tego, żeby ci lokatorzy posesję opuścili. Na szczęście w, tej, w tym zakresie na chwilę obecną mamy stuprocentową skuteczność. Nie zdarzyło nam się, żeby dana osoba w sprawie, którą prowadziliśmy, się nie wyprowadziła. Najdłuższy czas od przyjęcia sprawy do wyprowadzki to było trzy tygodnie, więc myślę, że w tym zakresie jesteśmy dość skuteczni. Natomiast zawsze trzeba mieć na uwadze to, że jeżeli klienci się mocno zaprą i, nie, i będą yy, odporni na nasze działania, to yy, niestety, ale polskie prawo w bardzo dużej mierze yy, ich chroni.
I tutaj pojawia się pytanie, które pojawia się bardzo często we wszelkich komentarzach internetowych, bowiem osoby nieuświadomione, jak wygląda prawo cywilne w tym zakresie, często nie dowierzają, jak to jest możliwe, że ktoś wynajmuje od osoby prywatnej mieszkanie, nie płaci tej osobie przez kilka miesięcy i ta osoba, która jest właścicielem mieszkania, nie dość, że nie może w oczywisty sposób tej osoby wyeksmitować, wyprosić, powiedzieć: nie płacisz, drogi lokatorze, proszę się wyprowadzić. Co więcej, nie może wejść na teren swojego mieszkania i nie może podejmować tam żadnych czynności.
Mhm. To jest tak, że osoby takie właśnie wynajmujące, to, wynajmujące swoje nieruchomości często też nie wiedzą, jak mogą się poruszać, na co prawo im zezwala, na co nie. Oni nie wiedzą, czy mogą wejść, czy nie mogą. My troszeczkę korzystamy z luk w przepisach prawnych i dzięki temu na tę posesję wchodzimy. Natomiast jeżeli taki lokator wynajmuje mieszkanie i wezwie Pan policję, ponieważ chce Pan się go pozbyć, policja Panu nie pomoże. Prawo jest skonstruowane w ten sposób, że może Pan skierować sprawę do sądu i przeprowadzić postępowanie eksmisyjne.
Natomiast nie można wyprowadzić takiego lokatora na bruk. Oczywiście jest to ogromna luka w prawie. Powinno być to tak zrobione, że jeżeli ktoś wynajmuje mieszkanie, nie płaci przykładowo miesiąc yy, i nie podpisuje żadnej ugody w tym zakresie na spłatę, na przykład ratalną w terminie późniejszym, powinno być automatycznie z mocy prawa możliwość wyprowadzenia takiego lokatora. Niestety tak nie jest. Nasze polskie prawo jest ułomne i tak jak Panu powiedziałam, my, aby takiego lokatora wyprowadzić, korzystamy skutecznie jak do tej pory z luk w przepisach prawnych, których zwykły tak zwany Kowalski, który wynajmuje takie mieszkanie, nie zna, tak? My y, mamy swoje oczywiście latami wypracowane sposoby na to, żeby się takich lokatorów pozbyć i na szczęście y, jesteśmy w stanie tym osobom pomóc. Sytuacja jest na tyle patowa, że te osoby pomimo tego, że nie płacą za najem mieszkania, to najczęściej jest też tak, że to mieszkanie dewastują, demolują, przy wyprowadzce zabierają nie swoje na przykład rzeczy, ale też korzystają ze wszystkich mediów typu prąd, woda, ogrzewanie. Nie można im tego de facto odciąć, natomiast płacą za to właściciele.
No tutaj mamy kilka przykładów, o których będziemy za moment mówić, ale w internecie zawsze pojawiają się porady dla osób, które mają problem z dzikimi dłużni, z dzikimi lokatorami. I to są porady typu: proszę wejść i wymienić zamki, albo proszę tutaj umówić się z dwoma panami słusznych rozmiarów i słusznej postury i niech oni, prawda, siłą argumentu albo argumentem siły przemówią do tych dzikich lokatorów, żeby oni się wynieśli. Żaden prawnik oficjalnie przecież takich porad nie złoży, ale jednak niektórzy próbują się swojego problemu właśnie w taki sposób pozbyć. Czy to jest dobry sposób, czy to może spowodować więcej szkód niż pożytku?
Oczywiście, że więcej szkód niż pożytku. I mam nadzieję przynajmniej, że takich porad nie udziela żaden prawnik, bo jeżeli tak, to radziłabym się chyba cofnąć do etapu studiów. Jeżeli doradzają to osoby takie zwykłe, nie znające przepisów yy, prawa, yy, oczywiście starają się pomóc, doradzić dobrze, jakby one to zrobiły, natomiast ja sam yy, osobiście nie polecam takich czynności, ponieważ skończymy z wyrokiem karnym, tak? Taki lokator yy, złoży do sądu wniosek o przywrócenie władania nieruchomością. Dodatkowo osoba, która w ten sposób postąpiła, dostanie wyrok karny, na przykład choćby nawet za zakłócanie miru domowego, tak? Bądź jeszcze innych, innych, para, inne paragrafy również się znajdą, które można byłoby wykorzystać. Pamiętajmy, że mamy do czynienia z pograniczem patologicznym, tak? Czyli yy, po wejściu samemu do takiej nieruchomości osoba może powiedzieć, że miała w domu sto tysięcy złotych, które nagle zginęły. I jak pan udowodni, że nie? Dlatego ja nie polecam ruchów samemu w tym zakresie. Jesteśmy my wyszkoleni do tego odpowiednio, aby to przeprowadzić na pograniczu prawa, ale jednak w jego granicach. Jesteśmy w stanie też te czynności przeprowadzić skutecznie, nie narażając siebie ani właściciela tej nieruchomości na postępowanie karne.
Co było najczęstszym błędem właścicieli mieszkań, którzy obecnie borykają się z dzikimi lokatorami? To jest kwestia pewnego niedopilnowania sytuacji, kwestia pewnych umów, które były źle zawierane. Co mówi Pani doświadczenie?
Pierwszą kwestią jest to, że mamy możliwość skorzystania z tak zwanego najmu okazjonalnego, czyli umowy podpisanej u notariusza, która gwarantuje szybkie pozbycie się lokatora w sytuacji, kiedy yy, taki lokator nie płaci. To też jest dobry yy, bat tak zwany na takich lokatorów, ponieważ oni, słysząc, że mają iść do notariusza podpisać najem okazjonalny, oni już się wycofują z tego najmu i szukają innej nieruchomości, gdzie właściciel takiego yy, najmu okazjonalnego nie będzie wymagał. Natomiast w dalszej, jeżeli już takiego lokatora mamy, to w dalszym, w dalszych czynnościach jedyny, najczęściej powtarzalny błąd właścicieli nieruchomości jest to, że oni miesiącami nic nie robią. Taki lokator sobie mieszka, czeka sobie, mówi, póki nie muszę, to się nie wyprowadzę, a niech sobie za mnie płacą. Łącznie z tym, że kiedyś spotkaliśmy się z takim komentarzem, że pani poszła do prawnika i prawnik jej powiedział, że ona się nie musi wyprowadzać, a oni muszą za nią płacić, więc po co ona się będzie wyprowadzać do kogoś z rodziny, żeby za nią płacili, jak mogą za nią płacić obcy. Więc to są ludzie, którzy po prostu żerują na innych, na, in, na ciężkiej pracy, którą i na ciężkim, y, majo- na majątku, którym te osoby musiały ciężko pracować, żeby się dorobić. I po prostu bez najmniejszych skrupułów yy, z tego korzystają. Największym błędem yy, właścicieli jest to, że oni z tym nic nie robią. To najczęściej jest tak, że z miesiąca na miesiąc jest ewentualnie jakaś wymiana es em esów yy, bądź maili, że i ci właściciele liczą na to, że oni sami się wyprowadzą. A tak nie jest, bo im dłużej ci właściciele czekają, tym bardziej upewniają, upewniają tych lokatorów, że oni sobie mogą mieszkać. Lokatorzy działają w ten sposób, żeby z miesiąca na miesiąc opóźnić wyprowadzkę, a jeżeli właściciele nie podejmują natychmiastowych kroków, to tylko ich w, tych, w tym upewniają, że oni mogą sobie tam siedzieć bezkarnie.
To jest jedna rzecz, o której warto wspomnieć, bo rzeczywiście te przypadki, które pojawiły się w Szczecinie w ostatnim czasie, to były jednak przypadki zaniechania mniej więcej nawet powyżej pół roku.
Wie pan co, ja nawet nie wiem, czy ja się spotkałam z wyprowadzką lokatorów, którzy zalegali mniej niż pół roku, bo chyba nie. To są najczęściej osoby, które się już do nas zgłaszają w akcie desperacji, które liczyły właśnie na to, że ci lokatorzy się wyprowadzą i tak właśnie z miesiąca na miesiąc okazuje się, że nie. I tak najczęściej, yy, chyba jakbym miała policzyć średnią, to bym powiedziała, że to jest mniej więcej około roku od momentu zaprzestania płacenia. Tak? Także yy, Mija rok, właściciele są już w takim akcie desperacji, że są w stanie pójść wszędzie i dopiero trafiają na nas, tak? Szukają po internecie, trafiają na nasze na przykład referencje, zgłaszają się do nas, żeby takie czynności podejmować.
Jak detektyw może pomóc osobom poszkodowanym przez dzikich lokatorów?
No przede wszystkim my podejmujemy działania natychmiastowo, tak? Natychmiastowo podejmujemy czynności, jedziemy na miejsce, kontaktujemy się z tymi lokatorami, którzy najczęściej nie mają ochoty z nami rozmawiać. Zostawiamy na drzwi przyklejone pismo, wkładamy pod drzwi również, żeby oni chcąc nie chcąc się z tym zapoznali i rozpoczynamy wszelkie czynności. Jak one wyglądają, nie chciałabym ze szczegółami mówić, natomiast te nasze czynności są na tyle zintensyfikowane, że ci lokatorzy wiedzą, że oni się nas nie pozbędą i nie przeciągną nas tak, jak przeciągali właścicieli i pod wpływem naszych czynności oni się po prostu wyprowadzają.
Zauważyła pani, pani detektyw, że dzicy lokatorzy... Pani powiedziała, że to jest często pogranicze patologii i to jest pewnie prawda, ale ci dzicy lokatorzy, z którymi ja miałem kontakt w ostatnim czasie przygotowując serię artykułów, byli bardzo świadomi swoich praw, bo zarówno pierwsi wiedzieli, że nie muszą wpuszczać do domu właściciela mieszkania, bo wejście właściciela mieszkania to jest zakłócenie miru domowego, jeżeli to nie jest wejście ustalone. Drugi dziki lokator wręcz powoływał się na RODO, kiedy ja wykonałem do niego telefon i zapytałem, czy to prawda, że jest dzikim lokatorem niepłacącym, prawda, za korzystanie z apartamentu właścicielki. On do mnie: panie, skąd pan ma mój telefon, jest RODO, jak pan do mnie jeszcze raz zadzwoni, to ja zadzwonię po policję. No to oznacza jednak, że to nie są też, ta, to nie zawsze są takie prymitywne osoby, które chapnęły mieszkanie i koniec już i teraz.
Ale absolutnie, to właśnie są w drugą stronę osoby. Mówiąc z pogranicza patologii, miałam na myśli osoby agresywne, żerujące na majątku innym, nie zdającym sobie sprawy z tym, że wyrządzają komuś krzywdę. Myślą, że po prostu jak im jest dobrze, to powinno być dobrze wszystkim w koło. To jest taki rodzaj patologii, taki, który nie robi sobie żadnej... Nie robi sobie nic z tego, że wyrządza drugiej osobie krzywdę, tak? To są często straszne sytuacje, bo osoba na przykład, mieliśmy taką wyprowadzkę, gdzie pani wyprowadziła się do rodziców, ponieważ nie stać jej było na spłacanie kredytu, bo miała kredyt we frankach, a ponieważ z uwagi na różnice kursowe nie było jej stać na utrzymanie i to mieszkanie wynajęła i akurat trafiła na lokatorów, którzy nie płacili, więc nie dość, że ona musiała płacić wszystkie media, czynsze za to, to już nawet nie, nie otrzymywała pieniędzy z najmu, więc nie miała na spłatę kredytu w, w, za mieszkanie, w którym byli dzicy lokatorzy. Więc te sytuacje są często strasznie dramatyczne i to są najczęściej ludzie agresywni i co właśnie dziwne, nie stać ich na zapłatę czynszu nawet w formie ratalnej, ale na porady prawne to ich zawsze stać. Ja się troszkę dziwię też prawnikom, że e, Często bardzo szczegółowo informują i kierują taką osobę, co zrobić, żeby się z takiego mieszkania nie wyprowadzić. To uważam, o ile prawnik nie może kłamać i jak ktoś przychodzi na poradę, no musi udzielić prawdy, o tyle mógłby niektóre szczegóły chyba pominąć.
Ostatnie przykłady, nad którymi pani pracowała, czyli chyba najsłynniejsza sprawa w mieście w ostatnim czasie, ulica Gwiezdna, granica Szczecina i Mierzyna. Sytuacja o tyle wyjątkowa, że nie wiem, czy pani się zgodzi z tą moją tezą, ale kiedy czytamy o tematach dzikich lokatorów, to zazwyczaj czytamy o zajętej kawalerce, o zajętym małym mieszkaniu gdzieś na wynajem, ale ja nie spotkałem się z historią dwustuczterdziestometrowej willi, siedmiopokojowej, wartej pewnie kilkaset tysięcy złotych, jak nie ponad milion złotych, która została, która, tak, pod miastem na dodatek, która została zajęta przez dzikich lokatorów.
Myślę, że w tej dzielnicy to... E, tak, to była największa nieruchomość do tej pory, z którą my się spotkaliśmy i to był na tyle bezczelny przypadek, że właśnie osoby, które wynajęły to mieszkanie, to nie wynajęły sobie małej kawalerki czy mieszkania dwupokojowego, bo w takich ludzie żyją, którzy nie posiadają pieniędzy, tylko wynajęli sobie ogromną willę z ogromnym ogrodem. Żyli po prostu jak, e, jak królowie, tak?
Królowie.
A nie płacili za najem. Mało tego, o tyle było bezczelne postępowanie z ich strony, że oni w żaden sposób nie chcieli się ani wytłumaczyć z tej sytuacji, ani zawrzeć jakiś plan ugodowy. E, osoby, które nie mają pieniędzy, które, nie wiem, straciły pracę, które, które, e, którym powinęła się noga i faktycznie ich finanse zostały zachwiane, w pierwszej kolejności kontaktują się zawsze z właścicielami takiej nieruchomości, informują o zdarzeniu, proszą o odsunięcie terminu płatności, bądź o możliwość spłaty ratalnej, o obniżenie czasowe czynszu. Są różnego rodzaju y, sytuacje i najczęściej ci właściciele się na to zgadzają. Tutaj problem był taki, że oni nie dość, że tą willę wynajęli, to nie było z nimi żadnego kontaktu. Tutaj był o tyle też problem, że na posesji były trzy duże psy, które uniemożliwiały też yy, wejście pani właścicielce i musieliśmy dobrać tak czynności, żeby yy, przeprowadzić szybko i skutecznie te działania, aby się tych lokatorów pozbyć. Yy, na szczęście się udało yy, i opuścili oni posesję. Z posesji zginęło kilka rzeczy należących do właścicielki. Jest kilka zniszczeń wykonanych, choćby nawet odrapane drzwi przez psy bądź okno, które na pewno będzie się nadawało na wymianę. Natomiast o dziwo nie było aż tak dużych zniszczeń, których byśmy się spodziewali, bo niech mi Pan wierzy, że są nieruchomości, w które jak wchodzimy, to znajdujemy śmieci, które nie były wynoszone na przykład sprzed miesiąca, łącznie z robactwem i wszystkimi innymi rzeczami z tym związanymi. Także nie było tutaj, myślę, najgorszej sytuacji. Natomiast sam fakt mieszkania osiem miesięcy na czyjś, na czyjś koszt, no jest tutaj według mnie no, poniżej jakiegokolwiek poziomu normalnego, zdroworozsądkowo myślącego człowieka.
No tak, bo jeżeli wynajmuje się willę z czynszem na poziomie sześć i pół tysiąca złotych miesięcznie plus media, czyli to pewnie około osiem tysięcy złotych, jak nie więcej, no to przypuszczenie jest takie, że no nikt, kogo nie stać na życie w takim standardzie, na coś takiego by się nie odważył.
Mhm.
A więc tutaj mamy do czynienia z albo bardzo cwanymi wynajmującymi, albo coś się wydarzyło w tak zwanym międzyczasie.
Wie pan, myślę, że raczej tą pierwszą wersję, czyli mamy do czynienia z takimi typowymi cwaniakami. Oni najczęściej wynajmują nieruchomość i to nie jest tak, że nie płacą od pierwszego miesiąca, tylko płacą kilka miesięcy, a potem zaprzestają i liczą na to, że y, jakiś tam czas uda się im przekoczować, nie płacąc, tak? Y, jakby nie patrzeć, tutaj w tym przypadku dług urósł do czterdziestu tysięcy, no to, to jest kwota ogromna, tak? Więc to jest, to są pieniądze, których nie mają właściciele nieruchomości, którą oni, mówiąc tak w cudzysłowie, zaoszczędzili, tak? Są, pieniądze są ogromne. Mało prawdopodobne wydaje mi się to, że akurat y, stracili pracę, ponieważ osoby takie, które y, w taki sposób y, ich, im się toczy życie, najczęściej zgłaszają to do właścicieli, próbują w jakikolwiek sposób odwlec system płatności, bądź zaproponować raty, bądź chcą po prostu zerwać umowę i się wyprowadzić do nieruchomości tańszej. Tutaj natomiast takich ruchów w ogóle nie było. Oni tą nieruchomość zajmowali, nie chcieli się z niej wyprowadzić, nawet nie chcieli negocjować w temacie obniżki czynszu, po prostu stwierdzili widocznie, że im się to po prostu należy.
Pani detektyw, jeżeli nie będę oczywiście dopytywać o, o to, jak wyglądało wyprowadzanie tych lokatorów, ale zapytam o efekt ostateczny, bo wiem, że pani lokatorka była bardzo zadowolona z tego, że udało się wreszcie odzyskać pani właścicielka.
Pani właścicielka. Mhm. Tak, jak najbardziej. No nawet było to widać po jej twarzy. W momencie, kiedy udaliśmy się pod posesję, to yy, była, w, no widać, widoczne były na jej twarzy mocno nerwy. Kiedy weszliśmy już na tą posesję, okazało się, że lokatorów już nie ma. To yy, od razu był widoczny na jej, widoczna na jej twarzy zmiana. Ona sama powiedziała, że jest pod dużym wrażeniem naszej pracy i że jest nam bardzo wdzięczna za to, że pozwoliliśmy jej odzyskać jej własną nieruchomość. I na pewno pozostała jeszcze kwestia finansowa, ponieważ ci lokatorzy, tak,
To kolejna sprawa, o którą chciałem zapytać, jak, jak windykować dług teraz w takiej sytuacji, kiedy ci lokatorzy się gdzieś rozpłynęli?
my wiemy mniej więcej, gdzie oni się przeprowadzili i zamierzamy przeprowadzić czynności windykacyjne. Mamy też wskazany adres członka rodziny tych państwa, więc tam też będziemy wysyłać korespondencję. Jeżeli ci państwo nie dokonają polubownie zapłaty, to mamy na tyle mocne dowody, aby skierować sprawę do prokuratury. I jeżeli oni z nami się nie dogadają na spłatę tego, tej zaległości, to myślę, że skończą z wyrokiem karnym.
Podsumowując, pani detektyw, jeżeli chodzi o problem dzikich lokatorów, jakie możemy udzielić podstawowe porady naszym dzisiejszym słuchaczom i kiedy sugerujemy im kontakt do AVERTO i porozmawianie o ich sytuacji?
Powiem Panu, że temat wyprowadzki lokatorów jest o tyle śliskim tematem w kwestii prawnej, że tutaj bardzo łatwo sobie zrobić krzywdę, w sensie skończyć z wyrokiem. Dlatego ja naprawdę nie polecam osobom działanie na własną rękę, nie polecam wiercenia zamków, wchodzenia podczas nieobecności tych lokatorów, czy wykonywania jeszcze innych czynności. Jesteśmy od tego my, żeby się do nas ci ludzie zgłaszali, żebyśmy my zgodnie z prawem tych lokatorów usunęli. Jedyne, co musi zrobić właściciel, to zacząć działać szybko, bo każdy kolejny miesiąc powoduje to, że te osoby czują się bezkarne i że jest udzielone tak zwane przyzwolenie na siedzenie ich w tej nieruchomości i oni będą koczować tak długo, aż nie zostaną siłą usunięci.
Dzikich lokatorów jest coraz więcej
Wie pan, nie wiem, czy coraz więcej, bo do nas tych spraw trafia oczywiście trochę w ciągu roku, natomiast nie jest to taki ogrom, tak? Natomiast ja też zdaję sobie sprawę, że takich spraw na pewno jest więcej, tylko ci ludzie tak naprawdę nie wiedzą, gdzie się zgłosić, tak? Często y, korzystają z jakichś tam porad prawnych, które niewiele wnoszą, y, bądź kierują też sprawę do sądu y, i taka sprawa trwa na przykład trzy lata i dopiero wtedy się takich lokatorów pozbywają. My do tej pory nasza, nasza najdłuższa wyprowadzka trwała trzy tygodnie.
i miejmy nadzieję, że kolejne sprawy będą rozwiązywane tak efektywnie jak przykład z ulicy Gwiezdnej, który no rzeczywiście jest takim przykładem sztandarowym z ostatnich miesięcy. Pani detektyw, bardzo dziękuję. Pewnie o kwestiach nieruchomościowych jeszcze nie jeden raz będziemy rozmawiać.
Dziękuję również.